Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wy jesteście świadkami tych rzeczy. Jezus objawia się dokładnie tak samo, jak objawił się Tobie i mi. I dokładnie tak samo jak uczniom mówi dzisiaj Tobie i mi, że mamy być świadkami tych rzeczy, że nie wolno nam tego doświadczenia zostawić dla siebie, że powołał nas na uczniów, misjonarzy, na tych, którzy niekoniecznie słowami, homiliami czy przekonywaniem, ale życiem całym, każdym gestem i słowem, każdym doświadczeniem mają świadczyć o zmartwychwstałym. Jest to zadanie za trudne, niewykonalne, a jednocześnie łatwe i możliwe, gdy uświadomimy sobie, że pierwszym świadkiem jest On sam i że to On w nas świadczy, a my mamy Mu tylko na to pozwolić, dać Mu w sobie miejsce doświadczenia. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.